Dobra, podejście z randomami w czterech na cicho. W czterech na cicho nie brzmi dość zachęcająco, jeżeli chodzi o napad. Pierwszy napad, więc super, jeszcze lepiej. Dlatego nie skipuję cutscenki, więc dosłownie robi pierwszy raz. Dobra, generalnie widzę, że mamy Aviego. Uuu, bardzo ciekawie. A, pominął cutscenkę, czyli coś się po drodze nie wdało, okej, to super. Nie, średni. Lover! <laughs> Lover, nie taki wysoki kupiec. No dawaj, niskiego kupca ja bym chciał w końcu. Tyle razy tego średniego chcecie. Właśnie tego, kurde, niskiego może w końcu. No cóż, no cóż, no. Fajny byłby napad z niskim, ale niestety. Niestety, koleś nie chciał się zgodzić, żeby za piętnaście procent. Za piętnaście procent w życiu. To się mi nie opłaca. Z tego nie będę robił. No fajne, fajne podejście. Podejście ciche w czterech znowu chyba się szykuje. O, to jest w ogóle ten koleś, któremu się nie podobało, że było dwadzieścia procent. <laughs> I już go wyrzucił. No i bardzo dobrze, krótko z takimi. On to robi, on będzie robił to we dwóch i weźmie mnie, bo mam najwyższy poziom. Ja w ogóle widzę, że ta, oczywiście. I let you dwadzieścia pięć. No, tego wziął i go wyrzucił. Teraz pytanie, czy on pisał do niego, czy teraz on pomyślał, że to ja pisałem zamiast niego i że da więcej, że, że mi, nie wiem, wywalone. A, daje mi dwadzieścia pięć procent. Spoko, jak dla mnie na chillku. pięcioprocentowy haker nawet. No to jak chcesz elitę, to robimy elitę. Kurde, pierwszy nie jestem w samochodzie. Czyli w skrócie wydarzyła się sytuacja taka, że koleś w- ugadał się, ile mi dać. Całkiem nieźle. No, niech będzie, to nie jest aż taka zła lokacja. Dobra, to sobie od razu już ustawimy bronię. Co, będziemy tak naprawdę robili speedruna kolesiowi. No i podejście ciche jest e, banalne, jeżeli chodzi o speedrunning. Jak się już tego wyuczy wszystkiego. Kurde, pamiętam jeszcze, jak kiedyś w ogóle bardzo narzekałem na to podejście. Bardzo, bardzo nie lubiłem tego podejścia. Mm. Fajnie, więc od razu lecimy. Pyk, pyk. Dobra, otwieram mu waluta. Aż wsiadaj do waluta. Okej. Czyli ci nie padają na hita. Myślałem, że ci też padają na hita. Dlatego ja nigdy nie jeżdżę tą windą i dlatego tak to wygląda potem. Myślałem, że tylko tamci ochroniarze są na hita. Okej, to dość istotne. Okej, no to speedrun fail w skrócie. Dobra, w każdym razie nic nie jest stracone, jak to mówią. No, gdzie jesteś? Dawaj, pakuj się tam, ja się już tu wszystkim zajmę. Kurde. Nie działają skipy na animację.
Tym, tym się od razu zajmę. Ja wiem, że on poleci zapewne. Więc od razu już tutaj pościągamy wszystkich. Pyk, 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 pyk. I tu już staniemy. O jest. Ty, to akurat było naprawdę dziwne. Nie mam pojęcia, dlaczego w ogóle włączył się ten alarm. Co się wydarzyło, że włączył się ten alarm? To nie ma dosłownie sensu. Dobra, powracamy. Udało nam się tu wejść z powrotem. W końcu karty normalnie. No i dobra, no biegniemy sobie do drzwi w takim razie. Trzeba je wywiercić. No i dobra, wchodzimy do środka i czym się zajmiemy? Nie wiem, ja pobiegnę od razu tu. Tutaj pobiegnę od razu. Dobra. Pierwszy obraz zabrany, on dalej tam walczy z hakowaniem. Cóż, no można i tak, no. Ja sobie tutaj na spokojnie poradzę. Będę musiał szybko tam iść otworzyć drzwi, bo na ten moment stoimy i nic nie będziemy robić. Jak on ścina teraz obrazek. Ale to na spokojnie. Zanim on tu dobiegnie. Dobra. Następny już teraz obrazek tylko D został. Więc mamy jeszcze ponad minutę na tego zrobienie, więc jest wystarczająco dużo czasu. No już jak biegłeś, to już mogłeś mi tu pobiec, samemu to wyciąć, niż mi to zostawiać. Też sobie oczywiście mogę to wyciąć, ale no jak już biegł, to już mógł tu mi wejść po prostu i to zrobić już za mnie. No dobra, ale tak czy siak wyjdziemy lightowo. Dobra, to wychodzimy. No i dobra. Teraz tutaj to już mamy trochę trudniej. A, tak też można po prostu walnąć w nich full auto i wywalone jaja. O, ten windę lubię akurat. Dobra, dobra, mogę jechać z tą windą. Jedziemy tą windą. No i dobra, wychodzimy. Gdzie on w ogóle poszedł? Dobra, idziemy normalnie. Cyk, walimy gościa. Cyk, walimy gościa. I czekamy na ostatniego, żeby sobie już tutaj drogę umyć całkowicie.
Dobra, napiszemy, damy mu info, żeby, że może dzienny utarg czy co, bo w sumie nawet okej było, a plus i tak nie mamy elity, więc... Nie wiem, może zapomniał. A, zrobiłeś, to super. Dobra, sam sobie to zbiorę.
You should avoid the bulk of the cops this way. The only thing that matters is making it to your ride.
Dobra. Co to jest w ogóle? Co to w ogóle było?
Vault's been hit, but they don't know who you are or where you are.
Że co w ogóle?
They have patrols sweeping the whole place, and all the civilians have been evacuated.
Czemu ta furgonetka się tutaj w ogóle zrespiła?
If they see you, they'll know it's you. So just stay out of their way, keep your cool, and get to the buyer.
Na co? Czemu? Wytyfy w ogóle.
The driver has the getaway car in position.
To, co się wydarzyło przed chwilą, to jest...
I pinged you the G P S. Get to the buyer. Don't bring the cops.
To jest normalnie nienormalne, co to się wydarzyło.
Home free.
To jest normalnie aż niemożliwe. To nie, nie uciekaj, pasaciku. To nie trafiłem w pasacika. Dobra, weźmiemy może tego. Dobra, w każdym razie jedziemy, bo to naprawdę było coś. Wysiadaj z tego samochodu. Dobra, biegniemy sobie w każdym razie tutaj. Pyk, gościa. Już patrz, tak się strąca helikopter. Paroma strzałami i do góry. I jeszcze raz. No i świetnie. Pyk. Kolejny strącony. Albo ktoś tam potrącony w każdym razie. No dawaj, wsiadaj. I odlatujemy. Dobra, już lądujemy. Pokażę mu jeszcze jedną sztuczkę. Lądowanie na kupca. Bum. <laughs> To jest bardzo fajna sztuczka. Bardzo wybuchowa, tak można powiedzieć. Koleś mówi, nie, coś ty zrobił tu. Haha, tak jest, napad. Napad zaliczono, jeszcze platynę <laughs> dostał. Za tę sztuczkę. No niestety, ale elity nie było. Co prawda da, udałoby się, ale po drodze nie wyszło. dwadzieścia pięć procent, czyli mam pięćset tysięcy znowu. Całkiem ładnie. No taki napadzik na kasyno. Koleś mi wytargował mój przedział cenowy tak naprawdę, moją działkę tak naprawdę mi wytargował. I przy okazji sam, sam jeszcze go wyrzucił, więc nawet i lepiej. Nie wiem, mam jakieś takie wrażenie, jak robię te napady z tymi randomami, że o wiele łatwiej jest mi wykierować czyjś napad, niż żeby ktoś pomógł mi zrobić mój napad. Okej, czyli mamy... Nie, Fleccera wziął. Nie wziął pięcioprocentowego. Dobra, w każdym razie to, to byłoby na tyle w tych napadach na kasyno z randomami. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.